Że cieszy się pan, że to już ostatnia konferencja?
Ach, da habe ich gar nicht so richtig drüber nachgedacht. Natürlich, wenn man sich jetzt darüber bewusst wird, dass wir die letzte Konferenz in dieser Saison jetzt haben, dann merkt man wieder, wie schnell die Zeit vergeht.
W zasadzie nie zastanawiałem się nad tym, natomiast jeżeli uświadomimy sobie, że jest to ostatnia konferencja w tym sezonie, to zauważamy, jak szybko mija czas.
Ja pytałem w kontekście zmęczenia zespołu, pojawiających się coraz częściej urazów, coraz mniejszej kadry, no i urlopów.
Nein, deshalb sollte man generell im Leben die Zeit sinnvoll nutzen und maximal nutzen, weil das ist das Einzige, was sehr begrenzt ist. Und auch ich denke, dass wir in dieser Saison unsere Zeit entsprechend genutzt haben. Wir haben versucht, immer das Maximale rauszuholen. Das hat man auch in den letzten zwei Spielen gesehen. Und jetzt steht das letzte Spiel vor der Brust. Unabhängig der Müdigkeit oder einiger Verletzungen müssen wir uns so fokussieren und versuchen im letzten Spiel ein würdiges Saisonfinale zu spielen und versuchen dort eine sehr gute Leistung zu zeigen und möglichst Punkte mitnehmen.
Czas jest jedyną rzeczą, która jest bardzo ograniczona, dlatego należy go sensownie wykorzystywać i wykorzystywać maksymalnie. W tym sezonie staraliśmy się wykorzystać czas tak dobrze, jak to tylko możliwe. Widać to było na przykładzie ostatnich dwóch meczów. A teraz przed naszym ostatnim pojedynkiem, niezależnie od zmęczenia i kontuzji, spróbujemy się skoncentrować na tej rozgrywce tak, abyśmy mogli pokazać godny finał tego sezonu, żeby pokazać bardzo dobrą grę i w miarę możliwości zdobyć punkty.
Czy są podjęte kolejne decyzje personalne odnośnie zawodników w Pogoni, bo dochodzą słuchy, że zespół opuszczą Michał Żyro i Izumi Saba?
Ja, das stimmt. Diese Entscheidung ist getroffen worden.
Zgadza się, podjęliśmy taką decyzję.
Wir haben mit den Spielern gesprochen und unterschiedliche Fälle. Aber ich denke, dass diese Entscheidung für beide Seiten der richtige Weg ist.
Rozmawialiśmy z piłkarzami na ten temat, rozważaliśmy różne opcje i myślę, że ta decyzja jest dobra dla wszystkich zaangażowanych stron.
Panie trenerze, czy poza Michałem Idzinem ktoś jeszcze opuści i wcześniejszymi nazwiskami, które padły, z Pasem, Dawidem, Sebastianem i Łukasiem. Dziękuję. Ktoś jeszcze opuści drużynę Pogoni?
Es gab Gespräche und wird noch Gespräche geben bezüglich der Planung und unserer und meiner Vorstellung der nächsten Saison. Aber es sind noch keine Entscheidungen getroffen worden und ich denke, wir liegen ganz gut im Zeitplan. Das Transferfenster ist noch nicht mal eröffnet, sind noch in unserer Liga ein Spiel zu spielen und wir sind in der Planung, in dem Austausch und auf einem guten Weg, wie ich immer so schön sage, auch was das Kaderbild für die nächste Saison angeht. Einen guten Kader zu haben und eine schlagkräftige Truppe zusammenzustellen.
Prowadziliśmy rozmowy i nadal jeszcze rozmawiamy. Planujemy kolejny sezon, tak aby się dobrze przygotować. Natomiast decyzje jeszcze nie zostały podjęte, nawet okienko transferowe jeszcze nie zostało otwarte, także przed nami jeszcze jeden mecz. Natomiast, tak jak mówię, plany i rozmowy trwają. Jesteśmy na dobrej drodze, jak to zawsze mówię, po to, aby stworzyć dobry obraz naszej kadry na następny sezon, aby stworzyć waleczną drużynę.
Panie trenerze, chciałem jeszcze wrócić do meczu z Cracovią. Cracovia musi wygrać, my możemy się dobrze zaprezentować. Wydaje się, że to Pogoń może mieć spokojniejsze głowy.
Ja, wir sind motiviert, wie in jedem Spiel. Und wir wollen, wie ich schon eingehend gesagt habe, die Saison möglichst mit einem guten Ergebnis abschließen. Und wir werden alles daran setzen, dort nicht nur ein gutes Spiel zu zeigen, sondern auch uns entsprechend so zu präsentieren, wie wir uns das vorstellen.
Jesteśmy zmotywowani jak przed każdym meczem i tak jak już powiedziałem, chcemy zakończyć sezon z możliwie jak najlepszym wynikiem. Zrobimy wszystko, aby pokazać tam ładną grę i żeby się dobrze zaprezentować.
Panie trenerze, Cracovia jest jedną z najlepiej punktujących drużyn przed własną publicznością u siebie na stadionie. W grudniu niewiele zabrakło, żebyśmy przynajmniej tam zremisowali. A jakiego teraz w najbliższą niedzielę spotkania się pan trener spodziewa?
Im Dezember bis zur roten Karte waren wir auf der Siegerstraße.
No, w grudniu aż do czerwonej kartki byliśmy na ścieżce zwycięzców.
Die rote Karte, ein Ausschluss von Rudolf hat natürlich das Spiel gedreht.
Natomiast ta czerwona kartka i wyłączenie Rudola zrobiło swoje.
Meiner Meinung nach haben wir trotz Unterzahl ein gutes Spiel abgeliefert, aber leider das Spiel verloren.
No i mimo tego, że byliśmy w okrojonym składzie, dobrze się pokazaliśmy, natomiast no, przegraliśmy.
Wir sind auf einem guten Level. Cracovia spielt auch nach einem schwachen Start eine überragende Saison.
Sie haben ihre Ziele, wir haben unser Ziel für das Spiel und wir werden sehen. Wir sind auf jeden Fall gerüstet und auf Augenhöhe und wir wissen, dass wir sehr viel investieren müssen, dass Cracovia auch sehr körperlich betont spielt, dass sie zu Hause nicht nur spielstark sind, sondern auch sehr erfolgreich bisher gespielt haben. Das wissen wir alles, aber darum geht's nicht. Es geht um diese 90 Minuten auf dem Platz, wo jeder einzelne Spieler von Pogoń Szczecin nochmal zeigen muss und zeigen möchte und zeigen wird, dass er gut ist, dass wir als Mannschaft funktionieren und dass wir auch in der Lage sind, jeden zu schlagen in dieser Liga.
Tak naprawdę to będziemy na takim samym poziomie. Zresztą Cracovia miała słaby start sezonu i oni mają swoje cele, my mamy swój cel w stosunku do tego meczu. Zobaczymy, jak to się faktycznie wszystko rozegra. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Wiemy, że musimy dużo zainwestować, ponieważ Cracovia jednak też jest bardzo silna fizycznie i szczególnie u siebie odnosi sukcesy. No ale nie o to chodzi. Chodzi o te 90 minut na boisku, aby każdy z naszych zawodników, który pokazał i pokaże. Wiemy o tym, że chce pokazać i tak to też faktycznie będzie, że jest bardzo dobry, że również potrafimy grać ze sobą jako zespół i że jesteśmy w stanie pobić czy też zwyciężyć każdego w Ekstraklasie.
W meczu z Piastem po dłuższej przerwie wrócił na boisko Adam Frączek. Czy możemy się spodziewać, że już w niedzielę dostanie jeszcze więcej minut na boisku?
Er wird im Kader sein, wird mit der Mannschaft nach Krakau anreisen. Ob er spielt, wie lange er spielt, kann ich Ihnen momentan nicht sagen.
Pojedzie z nami do Krakowa, będzie w kadrze, natomiast czy zagra i ile minut, tego nie jestem w stanie teraz powiedzieć.
O Kacpra Kozłowskiego. Była taka okazja, żeby było to jedno z wydarzeń minionej kolejki, kiedy 15-latek zadebiutował w Ekstraklasie. Jest taka szansa w Krakowie? Zabiera pan go ze sobą? Czy ta wejście do osiemnastki to już jest dla niego ta główna nagroda?
Die Möglichkeit gibt es, er wird im Kader sein, soweit nichts passiert bis Sonntag oder bis morgen, bis wir abreisen. Und wir werden sehen. Wie gesagt, ich wiederhole mich und werde mich auch weiterhin wiederholen. Junge Spieler werden berücksichtigt, wenn sie die entsprechende Qualität mitbringen und wenn wir der Meinung sind, dass sie soweit sind. Deshalb ist er im Kader und kann sein, dass er auch ein paar Spielminuten bekommt.
Jest taka możliwość, bo będzie z nami w kadrze. Natomiast no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja się powtarzam i powtórzę to po raz kolejny, że dajemy młodym zawodnikom szansę, jeśli pokazują oni odpowiednią jakość i jeśli jesteśmy przekonani o tym, że są już gotowi do tego. Dlatego też ten zawodnik jest w kadrze i być może, że dostanie parę minut.
Panie trenerze, dużo mówiliśmy o zawodnikach, którzy odejdą z drużyny. Ilu zawodników chce pan nowych w zespole?
Wir haben
I czy może już ktoś poza Benediktem już jest zaklepany i jest pan pewny, że dołączy do nas? I na jakich pozycjach? Przepraszam, ilu i na jakich pozycjach?
Ja, eine Neuverpflichtung haben wir ja schon veröffentlicht und getätigt. Ich denke, eine zweite wird demnächst folgen.
O jednym nowym kontrakcie już poinformowaliśmy. Myślę, że ta druga informacja niedługo też się pojawi.
Aber Sie kennen ja unsere Kadersituation auch und unsere Mannschaft. Dann wissen Sie sicherlich, dass wir Bedarf haben auf der Innenverteidigerposition.
Natomiast znają Państwo naszą sytuację kadrową i wiedzą, jak to w tej chwili wygląda. Mamy tutaj zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o obrońców środkowych.
Jetzt durch die Verletzung von Mariusz Malec ist nochmal alles, oder es sieht besser aus, als es anfangs erschien. Aber auch da möchte ich nun sicher sein und ich denke, dass wir auf jeden Fall in der Innenverteidigung zusätzlich zu dieser ersten Verpflichtung nochmal zwei Innenverteidiger holen werden und wir suchen auf der Außenposition noch einen entsprechenden Spieler, der uns weiterhelfen kann, einen flexiblen Mittelfeldspieler, noch einen Stürmer. Ja, also ich denke, es noch so vier bis 5 Neuverpflichtungen, wenn es passt, wenn wir die entsprechenden Spieler finden, wäre ganz gut, dass wir dann auch verstärkt in die neue Runde starten können.
Mariusz Malec po swojej kontuzji nie wygląda wprawdzie ta sytuacja tak źle, jak się wydawało na początku. Mimo tego będziemy chcieli jeszcze wzmocnić tą naszą obronę środkową i zakontraktować jeszcze jednego obrońcę. Również na skrzydłach potrzebny by był nam jakiś dobry kolega, który będzie nas tutaj wspierał i też jakiś elastyczny pomocnik w centrum pola i w ataku też by się ktoś przydał, czyli w sumie tak 4 do 5 nowych kontraktów widziałbym jak najbardziej, o ile znajdziemy odpowiednich zawodników.
Einen Torwart werden wir auch holen, das steht auch schon fest.
Wy?
Wer es wird, wissen wir noch nicht. Wir sind in Gesprächen.
Torwartposition.
A i jeszcze z pewnością będziemy mieli nowego bramkarza. Tylko jeszcze nie wiemy, kto to będzie.
Ja, ein paar junge Spieler werden zurückkommen. Wiliskowski und Pawlowski werden auf jeden Fall mit einer guten Mannschaft in die Vorbereitung gehen. Und auch jetzt kann ich Ihnen nicht genau sagen, was noch in unserem aktuellen Kader passieren wird. Je nachdem, wie die Bewegungen sind, werden wir handeln.
Tak naprawdę to wrócą jeszcze do nas i Listkowski, i Pawłowski, także będą mogli wejść w przygotowania z bardzo dobrą drużyną. Natomiast no, jak to ostatecznie będzie wyglądało, to nie mogę teraz powiedzieć. To w zależności od sytuacji, która się będzie rozwijała.
Panie trenerze, Sebastian i Adrian od poniedziałku już będą uczestniczyć w zgrupowaniu, wystąpią, mamy nadzieję, że z bardzo dobrym skutkiem w Mistrzostwach Świata. Pytanie brzmi, formę Sebastiana wszyscy znamy, Adriana trochę mniej mieliśmy okazji widzieć tej wiosny. Jest pan w 100% pewny, że oni sobie dadzą radę na takiej dużej imprezie?
Kann ich Ihnen jetzt momentan nicht sagen. Er ist auf jeden Fall, seit ich da bin, im Trainingsprozess bei der ersten Mannschaft und hat sich körperlich sehr gut entwickelt.
Nie mogę w tej chwili tego panu powiedzieć, natomiast od momentu, kiedy ja tutaj jestem, uczestniczy on w treningach z pierwszym zespołem, jest w bardzo dobrej kondycji.
Wenn er dabei oder wenn er die Chance hat, dann wird er sicherlich auch alles daran setzen, diese Chance entsprechend wahrzunehmen. Er ist gut vorbereitet, wenn sein Fuß auch hält, hat er letzte Woche leider eine kleine Verletzung erlitten, aber das sieht auch gut aus, dass er ist schon wieder am Laufen und in der täglichen Behandlung. So ein Turnier ist auch eine Chance für so einen jungen Spieler, nicht nur Erfahrung zu sammeln, sondern sich zu beweisen, sich zu zeigen und auch den nächsten Step zu erreichen. Ich bin zuversichtlich, wenn er die Chance bekommt, dass er auch gute Leistung zeigen wird in diesem Turnier.
Jeśli dostanie szansę, to z pewnością zrobi wszystko, aby się dobrze zaprezentować i ładnie pokazać. I o ile wytrzyma jego stopa, ponieważ w zeszłym tygodniu miał niewielką kontuzję, ale wygląda to już całkiem nieźle, ponieważ biega, znajduje się w trakcie rehabilitacji, a tego typu turniej to też zawsze szansa dla zawodnika na to, aby zebrać doświadczenie, żeby się sprawdzić, no i żeby wskoczyć na poziom wyżej. Także jestem dobrej myśli w stosunku do tego zawodnika. Uważam, że pokaże się od dobrej strony, bo jest bardzo dobrze przygotowany.
Poniedziałek ucieka od nas, to znaczy opuszcza. Jakby pan podsumował ten cały sezon, te 12 miesięcy w Pogoni i ten wynik, no bo się skończył 8. miejscem.
Zadowolony jest pan, czy jednak mimo wszystko ten zespół stać było na więcej, na więcej?
Ja, wenn man alles <clears throat> mit einbezieht, was alles geschehen ist, passiert ist, wie wir gestartet sind, dann muss man sagen, dass wir eine gute Saison gespielt haben.
Jeśli podsumujemy wszystko, weźmiemy pod kreskę to, co się wydarzyło, to muszę powiedzieć, że mieliśmy dobry sezon.
Generell bin ich jemand und auch die Verantwortlichen im Verein, die sich nicht nur auf Ergebnisziele fokussieren, sondern auf Leistungsziele.
Generalnie i ja, i cały klub, wszyscy tutaj pracownicy mamy taką zasadę, że nie koncentrujemy się jedynie na wyniku, ale również na jakości.
Wir haben Spieler entwickelt, wir haben Transfererlöse erzielt, nochmal eine kleine Steigerung gegenüber der ersten Saison, wieder mal ein Rekordtransferjahr für Pogoń ist erreicht worden. Wir haben sehr schöne Spiele gezeigt, wir haben unser Spielstil verbessert und optimiert. Wir haben nicht immer gute Ergebnisse erzielt. Wir wissen, dass wir daran noch arbeiten müssen. Wir sind am Ende unter den Top 8 gelandet und ich denke, die Spiele mit Pogoń Szczecin Teilnahme waren nicht langweilig, sondern sehr interessant und spannend.
Wychowaliśmy, rozwinęliśmy wielu piłkarzy. Mieliśmy bardzo dobry rok transferowy, rekordowy rok transferowy dla klubu. Pokazaliśmy bardzo ładne mecze, poprawiliśmy nasz styl gry, zoptymalizowaliśmy go, przy czym wiemy, że musimy jeszcze nad tym pracować. Wyniki nie zawsze były dobre, ale na koniec udało nam się utrzymać w górnej ósemce. I z pewnością nasze mecze nie były też nudne, były interesujące dla publiczności.
Aber wir wollen natürlich auch für die neue Saison erfolgreich sein und müssen dementsprechend auch unser Kader verstärken und optimieren. Wir müssen auf allen Ebenen uns weiter steigern und verbessern. Es gibt sehr viel zu tun hier bei Pogoń und wenn ich jetzt hier rausschaue, die Arbeiten sind jetzt voll im Gange. Das ist ja auch ein sehr positiver Aspekt. Wurde sehr lange auf diesen Moment gewartet. Jetzt ist es Realität und Wirklichkeit. Also es bewegt sich hier viel. Der Verein und wir alle intern im Verein sind sehr motiviert, die nächsten Herausforderungen und Aufgaben anzugehen. Ja, und jeder versucht sein Bestes und dann werden wir sehen, In der nächsten Saison A, ergebnistechnisch, wie wir uns entwickeln und leistungstechnisch ist immer primär unser Ziel, dass wir weiter nach vorne kommen.
Nowy sezon z pewnością będzie dla nas istotny z tego punktu, że chcemy odnosić sukcesy, chcemy wzmocnić i optymalizować naszą kadrę i chcemy się poprawiać na wszystkich poziomach. Także przed nami w klubie dużo pracy. Kiedy patrzę też za okno, to widzę postępujące prace i to jest bardzo pozytywny aspekt. To jest moment, który był długo wyczekiwany, a w tej chwili stał się on rzeczywistością. Dużo się tutaj dzieje. Również w klubie jesteśmy bardzo zmotywowani, jesteśmy przygotowani do realizowania nowych zadań i podejmowania nowych wyzwań. Tak naprawdę to w przyszłym sezonie będziemy chcieli przede wszystkim i koncentrować się na wynikach i na jakości, na wydajności.
Podpisał pan długoletnią umowę z Pogonią Szczecin. Natomiast no, mimo wszystko w dość poważnym piśmie niemieckim Kickerze pojawiła się informacja o kojarzeniu pana z FC Nürnberga. Nie wiem, czy były takie kontakty między panem a klubem niemieckim, ale jeśli by były, czy by pan rozważał możliwość takiej oferty i zmiany barw?
Was in den Zeitungen steht, überall, wo ein Trainer gesucht wird, werden irgendwelche Namen platziert und fallen irgendwelche Namen und sicherlich habe ich ein entsprechendes Profil, aber ich habe keine Gespräche mit Nürnberg geführt und werde auch keine Gespräche mit Nürnberg führen. Und ja, was zählt, ist der Fokus, die tägliche Arbeit hier bei Pogoń Szczecin.
Nie należy wierzyć we wszystko, o czym pisze prasa. Wszędzie, gdzie szuka się trenera, padają jakieś nazwiska. Ja też mam pewien profil i być może dlatego tak się zadziało. Nie prowadziłem rozmów z FC Nürnberg i nie będę rozmawiał. To, co się liczy, to moja codzienna praca w Pogoni.
Jakie będą zmiany w sztabie trenerskim przed nowym sezonem? I czy, a może nie będą? I czy Pogoń, podobnie jak w poprzednich latach, skorzysta z ośrodka we Wronkach i tam będzie trenowała, przeprowadzi obóz przed nowym sezonem?
Wir werden nicht dieses Mal in Wronki trainieren, sondern in Gniewino unseren Camp dort haben.
Tym razem nie będziemy trenowali we Wronkach, tylko w Gniewinie.
Bezüglich Trainerstab oder allgemeinem Stab wüsste ich jetzt nicht, warum ich Ihnen irgendwelche Informationen geben sollte, warum auch überhaupt grundsätzlich die Frage stellt. Wir haben erfolgreich gearbeitet letztes Jahr. Wir sind mitten im Prozess und gehen Sie davon aus, dass wir uns auf allen Ebenen, auf allen Vereinsebenen optimieren möchten und uns darüber auch intensiv unterhalten und austauschen und alle Entscheidungen oder alle Entscheidungen, die wir treffen, treffen wir aus vollster und tiefster Überzeugung. Und wir werden auch nicht alles kommentieren und alles im Vorfeld diskutieren in der Öffentlichkeit, sondern gewisse interne Sachen beschließen und Sie werden dann sehen und hören und lesen, welche Beschlüsse wir dann getroffen haben.
Co do naszego sztabu trenerskiego, czy też generalnie sztabu, to tutaj akurat nie widzę powodu, abym miał udzielać informacji na ten temat. To, co mogę powiedzieć, to w zeszłym roku pracowało nam się bardzo dobrze, a znajdujemy się w trakcie procesu i mogę zapewnić, że na wszystkich płaszczyznach w naszym klubie staramy się optymalizować i poprawiać, iść stale do góry. Więc stale na ten temat rozmawiamy, pracujemy nad tym i wszelkie decyzje, które podejmujemy, podejmujemy tylko dlatego, że jesteśmy w pełni przekonani o ich słuszności. Natomiast nie musimy komentować na płaszczyźnie publicznej wszystkich decyzji, które są podejmowane. O niektórych Państwo usłyszą lub się dowiedzą.